Czy masz już dość walki z żelazkiem i deską do prasowania? Prasując bluzkę z poliestru boisz się, że ją zniszczysz? Czy męczy cię obracanie ubrań na różne strony, powtarzanie tych samych ruchów i prasowanie trudno dostępnych miejsc? Pożegnaj się ze zwykłym żelazkiem oraz deską do prasowania i zapomnij o wydawaniu pieniędzy w pralni chemicznej. Przedstawiamy Steam O Power. Urządzenie to wykorzystuje rewolucyjny system bazujący na mocy pary, dzięki której zagniecenia znikają szybko i łatwo. Równocześnie czyści on twoje ubranie i usuwa nieprzyjemny zapach. Podobne rozwiązanie stosowane jest w profesjonalnych pralniach chemicznych i przemyśle tekstylnym. Steam O Power jest znacznie szybszy niż zwykłe żelazka. Para usuwa zagniecenia i równocześnie dba o twoje ubrania. Jest doskonały do każdego rodzaju tkanin. Możesz prasować ubrania, nie zdejmując ich nawet z wieszaka. Ale to nie wszystko. Możesz także stosować dezynfekującą siłę pary, aby czyścić swoje ubrania, podobnie jak robią to profesjonaliści. Zwykłe żelazka posiadają metalową płytę, która w bezpośrednim kontakcie z odzieżą spłaszcza i niszczy włókna materiału. Steam O Power nie tylko usuwa zagniecenia, ale także przywraca włóknom ich oryginalny kształt. Możesz wydać setki złotych miesięcznie w pralni chemicznej, ale Steam O Power nie kosztuje aż tyle. Zadzwoń zaraz i zamów Steam O Power od Mango za nieprawdopodobną cenę podaną na ekranie. Cena tego urządzenia zwróci się szybko na samych rachunkach z pralni chemicznej. Zestaw do prasowania parą otrzymasz razem z przystawką do prasowania delikatnych tkanin, miarką do wody, szczoteczką i praktyczną instrukcją użytkowania, dzięki której wszystko stanie się proste. Wszystkie te części to oryginalny zestaw, więc są gwarancją jakości produktu. Ale poczekaj, to jeszcze nie wszystko. Dzięki tej specjalnej ofercie telewizyjnej otrzymasz przystawkę do fałd idealną do prasowania spodni. Twoje spodnie będą wyglądały doskonale tak, jak lubisz. Tak, to prawda. Wszystko to otrzymasz za nieprawdopodobną cenę podaną na ekranie. Zamów Steam O Power od Mango i zacznij oszczędzać czas, pieniądze i swoją pracę. Nie czekaj! Zadzwoń i zamów Steam O Power już teraz.